Dzisiaj mamy na tapecie Dacia Duster. Takie bardzo przyjemne i fajne autko. Niskobudżetowe, to też nie ma co ukrywać, ale z drugiej strony uważam, że jest to autko niedoceniane przez wielu ludzi, a trochę niesłusznie. Bo autko jest bardzo wdzięczne i daje sobie radę w terenie, w lekkim terenie oczywiście. To nie jest auto, żeby nim upalać w ciężkim terenie, nie ma dużych kół, ale jeśli chodzi o auto do rekreacji, do turystyki, dla wędkarza myśliwego, takie hobby, to jest bardzo fajne autko. Ono z racji swojej niskiej masy dobrze sobie radzi na luźnym podłożu, czyli na piachu, na jakimś delikatnym błocie. Nie zakopuje się szybko, jeśli ma trochę prędkości, to radzi sobie całkiem fajnie. I to autko trafiło do nas od właściciela, dlatego że tutaj był zastosowany lift zawieszenia, ale niewielki. Były sprężyny podwyższane firmy Eibach, które podnosiły o 20 kilka milimetrów. Natomiast klient stwierdził, że troszkę za mało i jak usłyszał, że firma Desert King robi zawieszenia plus 50, no to zdecydował się, że chciałby je zamontować. Mieliśmy zestaw testowy, bo to jest pierwszy samochód, który my zbroimy w zestaw Desert Kinga i tak zrobiliśmy. Finalnie autko urosło od auta seryjnego o 4 do 5 cm. Tam było 4,5 z przodu, prawie 5 z tyłu. I dzięki temu zdecydowanie zwiększył się prześwit tego samochodu. Tutaj jest zawieszenie zależne, czyli to, ile podnosimy do góry, to realnie wpływa na prześwit samochodu. I zmieniła się trochę charakterystyka pracy tego zawieszenia, bo Desert King produkuje te zestawy takie dosyć komfortowe, więc autkiem jeździ się bardzo przyjemnie i dzisiaj tutaj testowaliśmy je na takiej drodze, dość szybko dochodziliśmy do ponad 100 km na godzinę na szutrowej drodze. Było tam kilka większych dziur i on bardzo ładnie, płynnie je przyjmuje. To jest fajne i praca tego zawieszenia jest nastawiona na komfort, z tym, że oczywiście cały czas mamy pełną kontrolę nad samochodem. To nie jest tak, że ono się jakoś tam buja, pływa, czy coś, ono cały czas nie pracuje. Założone są tu większe opony, o jeden rozmiar większe. O ile dokładnie to podamy w opisie filmu, żeby można było sobie wiedzieć, jakie opony większe można wsadzić. Autkiem jeździ się komfortowo, przyjemnie. Nie, oczywiście w ciężkim, tutaj takim kopnym piachu przejechaliśmy kilka razy, ewidentnie brakuje mu reduktora i auto jedzie, zatrzymuje się, jest w stanie ruszyć. Ma tutaj trochę większe koło typu AT, więc daje radę. Natomiast ewidentnie brak reduktora i nie oszukujmy się, tym samochodem w taki super ciężki teren nie pojedziemy.
Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, rekreacja, turystyka jak najbardziej. Z tym zawieszeniem no zdecydowanie jest lepiej, bo nie przycieramy i ono tutaj te kąty się poprawiły nawet na tych naszych wykrzyżach, na których tak zwanych, na których testujemy auta. Okazuje się, że ono sobie świetnie radzi, zajeżdża bardzo daleko. Ciężko nam było znaleźć miejsce, w którym to auto faktycznie koła były w powietrzu, już nie pojechało. Raz taki udało nam się miejsce znaleźć. Całą resztę tych tutaj naszych przeszkód, które mamy testowych, przejechała bez żadnego problemu. Więc jak najbardziej uważam, że egzamin zdany i auto w pełni zasługuje na to, żeby nazywać go autem terenowym. I spokojnie daje radę, więc jak najbardziej jest to fajne autko. Tutaj mamy jeszcze wyciągarkę zamontowaną z płytą pod wyciągarkę od Heavy Cruisera, więc awaryjnie zawsze można się podczepić. Natomiast to, co my zrobiliśmy, czyli zmiana zawieszenia, jak najbardziej na plus, fajnie się jeździ, przyjemnie, zwiększone kąty, więc jest dobrze.